All hands on deck! We're sailing to Pirate Swap! Move your wings! Fill this ship to the top! Bring only the best skins! This is going to be a legendary shipment! We need skins only! Trade your CS2 loot and create your perfect loadout on Pirate Swap, the best CS2 skin exchange! Use the promo code on screen to get some free treasure!
Siemaneczko widzu, pamiętajcie o konkursach na Piracie, możecie wygrać $600, więc polecam sobie odcinek, czy obejrzeć z Pirata. I na samym początku chciałem wam poinformować o konkursie na koszka elitarny, aby się dowiedzieć, to oglądajcie do końca. I zapraszam was na CSGO Skins, pierwsza linijka w opisie tutaj w CSGO Skins, już wam mówię, kodzik DEX12, daje wam on darmową skrzynkę na start, 2 zł 10 i dla nowych starych użytkowników szykowana promocja po 10% do depozytu, więc naprawdę myślę, że fajnie. I oczywiście są teraz też prezenty do ładowania skinami. Tutaj odbierz prezent za każde ukończone doładowanie, czyli jak wpłacicie i poczekacie 8 dni, to macie skinka. I też CSGO Skins wprowadził nową taką aktualizację, że macie po prostu, gdy wpłacacie skinami, no to po prostu macie balans od razu, tak? Właśnie tak to wygląda. I proszę bardzo, ja wam chcę coś pokazać, co z tym zauważyłem. O, tutaj macie taki kolor prezentu. Teraz macie taki złoty, a gdy wpłacicie tak za 250, macie już taki lepszy, taki kolor, no ładny naprawdę, więc myślę, że fajnie, nie? To naprawdę warto. Wiele metod płatności, można sobie zerknąć i wbić oczywiście z moim kodem. Jeżeli wpłacacie z moim kodem, macie szansę wygrać właśnie takie skinki, na przykład taką kosę Shadow Daggers za 1500 zł, Nawaja, Kałach Empress, Hydra Gloves, naprawdę fajnie tutaj to wygląda. Tak wygląda konkurs na Hydrę. Bo to wszystko Hydra, Nawaja i jak to Sandry miała w środku, a tak wygląda za kostki za dwie dychy, więc naprawdę warto. Tutaj macie datę, od kiedy to było. I przypomnę was też o konkursie na Hyperbeast, na wpłaty. Jedna złotówka to jeden ticket właśnie na CSGO Skins. Wystarczy nagrać, jak się wpłaca i macie darmowy ticket. Nie dość, że macie balans plus 10%, możecie wygrać tutaj na stronie coś, to jeszcze u mnie możecie wygrać prywatnie taką Hyperbeastię za 8 dyszek, więc fajnie. No i tutaj macie na dziesięciolecie CSGO Skinsa możecie odebrać torcik, nie? No i sobie dzisiaj polecimy. O, ja lubię tą skrzyneczkę, otworzymy sobie ją 3 razy na 83 zł. No niestety nam nie wypada nic ciekawego, to może medium 3 razy na Jokerku za 250 zł, może taki Orionik poleci. Nie, ale poleci nam Hyper Beast, więc jest najbardziej spoko, bo to jest ta stówka. Jeszcze raz może otworzymy to za 250 zł. Myślę, że coś może wypaść, no niestety się nie udało. Dobra, to lecimy Ultra Case 3 razy Joker. Ultra Case 3 razy Joker.
Okej. Spoko jak najbardziej. Ammo case 3 razy. Ammo case 3 razy. No i nie siada nam za bardzo za dużo. Okej, to lecimy cały czas dalej. 3 razy Joker tutaj. Rust case. No coś, żeby siadło. Doleci do tych Hydraglossów, nie doleci. Okej. C4 3 razy. Jokerku 500 zł. 500 zł i... Okej, więc tutaj mamy już chyba zwrot za te wszystkie dzisiejsze battle, które, no, za te wszystkie battle, które dzisiaj robiliśmy do skrzynki. No to no dało fajnie, nie? Tu mamy 2200, tu mamy stówkę, tu mamy stówkę, tutaj mamy 200, 200, 350, 500, jeszcze sobie otworzymy jeszcze raz. No to i tak dostaliśmy zwrot i to fajne w sumie, nie? Więc fajny naprawdę chocolate case. Zobaczymy, jak wygląda ten chocolate case, wypadnie nam 750 zł. I starszy, starszy, stój, stój, stój. Golden Coil też jest fajny, ale ja wolę zdecydowanie to. No, koska fajna. Na tej... A chociaż mogę też dać lepszy ten Tigo. Okej. Ale fajnie dał, jakby nie patrzeć, proficik, więc to jest najważniejsze. Okej, sprzedamy sobie wszystko, no jest proficik, jak mieliśmy w balansie, więc fajnie. Okej, pójdziemy sobie może na bitwy. No nie, tutaj może przesadzone. Okej, ale może tutaj takie jedną low case, drugą rust case ulepszoną. Ej, fajnie wypadł jak za 2,50. Tutaj dyszka, fajnie ten low case wypadł, no. Baskill. Może Baskill jednak nie wypadł, ale Xenon ładnie dropnął, Xenon ładnie dropnął. Tutaj może... Gdzie tutaj jednej osoby brakuje? Gdzie tutaj, o tutaj, oj, o tutaj za złoty 26. Czyli najtańsza skrzynka na stronie i jak ona wypada, się prezentuje. No w na ulepszeniu dała 10 zł, no. A tutaj i tak dała fajnie, no. 5 ziko? Profit, fajny, fajny profit. To jest za 7 skrzynie załamania. W sumie duża szansa na kosę, duża szansa na kosę. Właśnie, może sobie dzisiaj, teraz w tym odcinku potwieramy jakieś skrzyneczki takie. Okej, taką. Skrzynię załamania dwa razy, kilowata dwa razy, Recoila dwa razy, Galerii dwa razy, Revoluta dwa razy, Dangera dwa razy, Fewerka dwa razy. Ja tam też lubię jeszcze Hola, to damy raz. Okej, i jest jeszcze jakaś tutaj Broken Fang dwa razy, Riptide dwa razy, Huntsman jeden raz. To może zamiast Riptide dwa razy to damy Huntsmana i Spectre. O, to może jeszcze zamiast Broken Fanga to damy Hydrę. Okej, takie żeby w sumie jeszcze zestawienie i damy na 4 osoby i na share, czyli na dzielimy się. I okej, i 400 osób, 400 osób. Zobaczymy, jak to wypadnie, bo szanse na koski są w sumie fajne. Jednak jest to mała szansa na kosę, ale no coś powinno dać, nie? Moim zdaniem coś powinno dać. Zobaczymy. No okej, jakby liczę się z tym, że to będzie malutko dała i jak da co jedna skrzyneczka koskę.
Bo jednak tak to się prezentuje, takie otwieranie właśnie w CS-ie, więc niestety tak to wygląda. Ok, 8,40. No tutaj dalej nie polecieliśmy, ale już mamy jeden fioletowy, więc jak najbardziej przyjmie. Drugi fioletowy mamy. Jeżeli byście chcieli na przykład, żebym otwierał takie skrzyneczki w CS-ie, to śmiało piszcie. Okej. I ogólnie teraz, żeby wygrać koszka, no to napiszcie mi swój ulubiony skin do rewolweru. Jeżeli nie do rewolweru, to do Digla, swój ulubiony skinek, nie? Śmiało, więc fajnie. Myślę, że powodzenia oczywiście w wygraniu, liczę, że ktoś wygra, a przy okazji, jeżeli ktoś jeszcze nie wyłączy odcinka, to napiszcie swoją ulubioną koskę. <laughs> Będzie fajnie. Okej, to jakiś może bonusik dorzucimy. Okej. No to nie za bardzo to daje, ale no taką jedną kostkę to powinno już raczej dać, nie? Tutaj ten hole zobaczymy, jak wypadnie, bo ten hole też może wypaść fajnie, no tutaj są duże szanse na tego stickera za 6000, nie? Jednak są duże szanse, no są mniejsze jak na kosę, ale to i tak samo jak dla mnie duże szanse, jak po to, że wypłacimy 16 zł, to jest 6000, nie? To przelicznik jest naprawdę spoko. Chwila prawdy? Nie, ale i tak hadało fajnie, nie? 16? Nie, jednak słabo dało, okej. Riptide? Broken? Broken Fang? No okej, nie za bardzo. Riptide? Niestety nie. Huntsman? No to Huntsman, ten Bizon już coś warty jest, okej. Huntsman już coś warty. Tutaj Maczek. No Maczek nie był za dużo warty, okej. I Hydra Case. I wiecie, co ja wam powiem? Hydra fajnie, ja lubię te USP. Może są tanie, ale ja je lubię. Może takiego USP-ka dla was wypłacę, jeżeli dostanę go dzisiaj. To sobie wypłacimy, będzie jakiś konkurs dla was na live'ie. Okej, zrobimy sobie tą bitwę jeszcze raz, bo liczę jednak na kostkę, może siądzie jakaś kostka X3 teraz. Zobaczymy. Może jakaś kostka nam siądzie i będzie przyjemnie. Okej, pierwsza skrzynia złamania dwa razy. Okej, ale mam Legion Anubisa, to już jest fajna rzecz. To już, i Glocka mamy też, więc fajna rzecz. Tak za 7 zł, że nam wypadło 3 dyszki, to spoko. Oczywiście się liczy z tym, że wcześniej nie wypadło nic, ale to już jest już fajny proficik, nie? Przynajmniej, że to są jednak duże szanse bardziej na koskę, nie? Jednak niż na to. No, na te czerwone są chyba 1%, więc już mogła wypaść ta kostka i byłoby zdecydowanie lepiej. No ale to macie kostkę nawet do 39-45 tysięcy, nie? Czy 4,5 akurat galerii, ale ta galeria właśnie powinna dawać lepiej. Ta kostka są tańsze. Jak ona daje? Nie najgorzej, nie najgorzej. Jakby ja tak spokojnie sobie daję. O, i właśnie o tym mówię, o tym właśnie mówię, że tutaj powinno właśnie coś dać, nie? I daje. Mamy już jedne rękawiczki. Mamy jedne rękawiczki. Właśnie coś podobnego macie do wygrania u mnie. U mnie właśnie macie giveaway, jeżeli wpłacacie z moim kodem, więc powodzenia i liczę, że wam się uda, nie?
Okej, ale gdyby no jak dało trochę tych więcej rękawiczek albo kosek, to jest teraz raczej koski, bo już chyba raczej, jak ja się znam, to już raczej koski. Nie, chociaż Broken Fang, Broken Fang jeszcze, to są rękawiczki, ale tak też dalej koski. Okej, te naklejki po 32 zł. O, tutaj folia za 24, fajnie. Koska, a już rękawiczki? Nie, ale ta MK też jest fajna. Fajna jest ta MK. Cyberbezpieczeństwo. Może koska? Koska? Liczę na koskę. No to i dało 200 zł coś to. A, bo to dała ta MK dała dużo. I Hydra? Może tutaj coś da Hydra? Ile Hydra w ogóle najdroższy, najtańszy przedmiot, koska 500 zł. Okej. No nie dało najgorzej. Zobaczymy, czy jest jakiś skinek dla was za takie 20 zł. Jakiś fajny, to wam wypłacę do giveawayka jakiegoś. AWP. AWP Exoskeleton dla was wypłacę może. A, jednak jest niedostępny. To coś wymienimy. Coś w cenie właśnie takiej AWP-ki. Dobra, damy. Dobra, okej, taką cenę damy. Coś spróbujemy dla was wypłacić. Coś ciekawego, jakiegoś skinka, kałaszek może. Jakiś albo digelek. Cyrex to było spoko. O, Safari. Nie, albo coś innego może wyleci jeszcze? Slate. O, Glock Shibu. Glock Shibu. Glocka Shibu dawno nie było. Taka gloczka może dla was wypłacę. Będzie dla was jakiś konkursik. Albo na wpłaty jakiś tygodniowo znowu, ale to raczej bardziej rozdam podczas streama, myślę. Że rozdam bardziej podczas streama tego właśnie gloczka. To ale skinki przychodzą niemal bardzo szybko, nie takie minutka, może dwie. Zobaczymy, czy może już doszło. Jeszcze nie doszło. To trzeba zatwierdzić, muszę wszystko zatwierdzić, więc na spokojnie. Sami możecie teraz zobaczyć, jak szybko wypłata jest skinów. Także poczekamy sobie chwilkę. To w międzyczasie możemy sobie potwierdzać te prezenciki. O, dało, ok, drugi. No, najsłabiej, trzeci, najsłabiej, czwarty. Dobra, to damy ustrzel. Dobra, o, już oferta. Więc to dosłownie była sekunda. Proszę bardzo, odświeżam sobie stronę. Mam tutaj oczekującą ofertę. Glock Shibu, mocne zużycie, to też miałem mocne zużycie. Mocne zużycie miałem. A ja sobie klikam Fast Accept. Ok, i już patrzcie, mam w ekwipunku tego Glocka, widzicie? Tutaj mam takiego Glocka, a ta MK jest do wygrania w ticketach, nie? Więc warto naprawdę. Dzięki wielkie za oglądanie. Siemaneczko.